Rozdział 7. Kajtuś zdrów. Nieudany czar. Cud. Wielkie czary. Awantury. Goście zagraniczni. Nadzwyczajny dodatek. Kajtuś już w domu. Zdrów. Już chodzi po pokoju. Już nawet raz wyszedł na ulicę. Ojciec pracuje, mama zajmuje się gospodarstwem, a babcia wyjechała do wuja. Dlaczego wyjechała? Kiedy wróci? Nie wróci, Antosiu, mówi mama. Nie powiedziała mu prawdy, bo nie chcieli martwić, bo słabszy był po chorobie. Babcia umarła. Jak? Dlaczego umarła? Co teraz będzie? Dlaczego doktor pozwolił? Od słowa do słowa domyślił się Kajtuś, że kiedy go całą noc szukali, a deszcz padał, wtedy babcia więcej się jeszcze zaziębiła. Więc przeze mnie? Nie, już dawno się źle czuła. Przecież leżała cały tydzień. Nie pamiętasz, Antosiu? Przeze mnie? Wie, przypomniał sobie, że jest czarodziejem. Miesiąc już dawno minął. Stanął przy oknie. Po co mama ma widzieć łzy? Żądam, Liliput, żądam, niech mi się babcia pokaże. Zaraz na szybie zobaczył twarz babci. Uśmiechnęła się do Kajtusia. Tak zawsze się uśmiechała, gdy ojciec na niego się gniewał, gdy coś zbroił dużego. Uśmiechnęła się na tej szybie, spojrzała łagodnie siwymi oczami i znikła. Wrócę babci życie. Tak, musi się ten czar udać. Pójdzie na grób, obudzi i wróci z babcią do domu. Zdziwią się. Ot niespodzianka. Bywa przecież, że ktoś zaśnie i myślą, że nie żyje. Zapomniał tylko, jak się taki sen mocny nazywa. Bywa, że górnicy zasypani w kopalni węgla żyją, gdy ich w porę odkopać. Czytał o tym w gazecie. Mamo, co? Pojadę na cmentarz. Dobrze, nie płacz, Antosiu. Ale ja już zaraz chcę. Nie można. Za daleko. Ja teraz nie mam czasu. No właśnie sam pójdę. Nie wiesz gdzie, za chłodno. Wiem gdzie, ciepło. Nie można, nie pozwalam, jutro. Pójdę bez pozwolenia, dziś. I mama się zgodziła, bo dobrze zna Kajtusia, nie jest uparty, można go przekonać, uprosić, ale czasem, rzadko trzeba ustąpić, bo taki już jest, w dziadka się wrodził.
Nie można inaczej. Ano dała mu na dwa tramwaje, szalik na szyję, zapięła palto na wszystkie guziki. Powiedziała, gdzie grób babci. Spróbowała. Nie znajdziesz, zaczekaj do jutra. No, idę już. Tylko wracaj prędko. Na cmentarzu groby, krzyże. Kajtuś idzie pewnym krokiem. Nieomylnie wie, że tędy droga. Minął stare aleje i od razu między świeżymi grobami zatrzymał się gdzie trzeba. Odczytał napis. Stoi, patrzy długo, przenikliwie, sięga wzrokiem głęboko pod ziemię, do samej trumny. Westchnął głęboko, poczuł ból w piersi. Drugi raz i trzeci. Zaszumiało w głowie. Czwarty, piąty raz chwycił powietrze, ból w sercu. Chcę i żądam. Żądam i rozkazuję. Niech się babcia obudzi i wyjdzie z grobu. Cisza. Motyl usiadł na kwiatku, skrzydełkami się wachluje. Zakołysała się trawa. Żądam władzę czarodziejską. Ja, Antoś, Antoni. Ja, Kajtuś czarodziej. Cisza. Chmura zasłoniła słońce, cień na grób rzuciła. Krzyknął myślą zawziętą. Niech się babcia obudzi. Nagle, nagle niewidzialna ręka uderzyła go dwa razy w twarz i w prawy i w lewy policzek. Zachwiał się. Motyl frunął. Przed oczami czerwone plamy i koła. Nigdy jeszcze nikt Kajtusia w twarz nie uderzył. Pierwszy raz. Stoi zbuntowany, zacisnął pięści. Tak właśnie bywało, gdy się bić z jakim chłopcem zaczynał. Poczekaj, już ja ci zapłacę. Podszedł do Kajtusia dziad stary. Widzę, chłopcze, że masz zmartwienie. Masz zmartwienie? Masz, napij się, to cię wzmocni. Kajtuś sięga ręką, wziął podany kubek srebrny i wypił. Miły zapach, płyn chłodny i słodki. Znów nalał dziad. Pij jeszcze. Wypił. Dziękuję. Macie, dziadku. Dał dziadkowi złotą monetę. Nie dziwi się nawet, że się w ręku znalazła. Nie spojrzał nawet na twarz nieznajomą. Pochylił głowę do ziemi. Idzie prędko, jakby mu się śpieszyło. Idzie prędko, a gniew i bunt ustępują. Czuje w sobie ciepło wesołe i lekkość dziwną, jakby się w powietrzu unosił, a serce bije. Mija bramę cmentarną, idzie pieszo. Nie wsiadł do tramwaju.
Pierwsza, druga i trzecia ulica, wąska ulica. Idą przed nim dwie panie, jedna z teką pod pachą, druga uperfumowana. Ząb ją boli, czy co? Trzyma chustkę od nosa przy twarzy. Kajtuś chce ją wyminąć, a coraz ktoś potrąca i przeszkadza. Zniecierpliwił się, pomyślał. Niech idą tyłem. Ledwo zdążył się usunąć, bo one zamiast naprzód cofają się w tył. Jak raki, nie odwróciły się, tylko nogami w tył przebierają. Ludzie patrzą się zdziwieni, a one rozmawiają jakby nigdy nic. Zwariowały baby czy co? Teraz taka moda, w Paryżu wszystkie bogate damy tak chodzą, zażartował cyklista. Ale kiedy potrąciły piekarza, który niósł na głowie tacę z ciastkami, ten dawaj im wymyślać. A pokraki, a flądry, a marmuzele. Przestraszony, dawaj tyłem uciekać na drugą stronę ulicy. A środkiem ulicy samochód pędzi, szofer chce zahamować, ale za późno. Przejedzie! Kajtuś pomyślał spokojnie. Niech w aeroplan, do samochodu powiedział, a ten zaraz pofrunął w powietrzu, bo wyrosły mu skrzydła. Dwie panie, ta z teką i ta z chustką przy twarzy, stuknęły się o mur kamienicy i stanęły. Nikt teraz na nie nie patrzy. Niech stoją. Pozadzierali wszyscy głowy do góry, tamci w samochodzie krzyczą ze strachu, jak opętani, a fruwający samochód znikł za dachami domów. Zaraz policjant i zaraz pan z gazety. Co się stało? Kogo przejechali? Nikogo nie przejechali, tylko jakaś nowa sztuczka amerykańska. Każdy opowiadał inaczej. Ten z gazety wyjął pióro i pisze. Jak się to zaczęło? A o, te dwie tam stoją, tyłem chodzą, tam pod ścianą. Pchają się, gapiów coraz więcej, policjant rozgania, nie może dać rady. Ot, głupi naród, pomyślał Kajtuś. I poszedł dalej. Stanął przed słupem z ogłoszeniem, chciał zobaczyć, co w kinach grają. A na słupie wisi duży, żółty afisz, że profesor powie odczyt. Odczyt polityczny, ekonomiczny. Co to jest? Odczyt polityczny, ekonomiczny. Co to jest? Kajtuś nie wie. Nie wie, że do Warszawy przyjechała zagraniczna wycieczka. Przyjechali bogacze, mają bank założyć, mają Polsce pożyczyć pieniądze. Właśnie do zagranicznych gości ma profesor mówić po francusku, żeby się nie bali pożyczać, bo jest kryzys, ale Polska bogata i odda, zapłaci. Odczyt, zawracanie głowy, polityczny, ekonomiczny. Czasem podobają się Kajtusiowi wyrazy, których nie rozumie, a czasem gniewają go.
Odczyt, zawracanie głowy. Niech będzie tak napisane. Profesor gwizdał, będzie świstał, będzie fikał koziołki, łykał ogień, piał jak kogut, tańczył obertasa. Jest tak właśnie, jak kazał Kajtuś. I na wszystkich słupach ogłoszeniowych, w całym mieście, w całej Warszawie. Jeść się Kajtusiowi zachciało. Pojechał taksówką na bogatą ulicę. Wysiadł przed restauracją. Restauracja bogata, pierwszorzędna. Przez wielkie szyby lustrzane widać stoły przykryte białymi obrusami, na stołach kwiaty. Wejść czy nie wejść? Ile też tu obiad kosztuje? Sięgnął do kieszeni, ma 100 złotych. Dobrze, wchodzi. Przy drzwiach Szwajcar w czerwonym płaszczu ze złotymi guzikami i nie wpuszcza do środka. A ty czego? Ty po co? Jestem głodny. Tu żebrać nie wolno. Ja zapłacę. Wychodź, powiadam. Dlaczego? Bo ci mówię, bo wezmę za kark i wyrzucę. Spróbuj pan ruszyć. Szwajcar chce rękę wyciągnąć, nie może. Chce zawołać, nie może. Oczami tylko przewraca, jakby się dusił. A Kajtuś po dywanie wchodzi na salę i siada przy stole. Przy jednym stole siedzą dwaj panowie i pani. Przy drugim siedzi oficer. Przy trzecim pani i chłopiec w marynarskim ubranku. Wreszcie grupa wesoła, aktorzy i aktorki, co grają w teatrach. Panie Ober, woła aktor, czeka nowy gość. A to co za jeden? Kto go wpuścił? Ruszaj stąd zaraz. Wszyscy przestali jeść i patrzą zaciekawieni. Wpada Szwajcar. Mówiłem, że nie wolno. A on wszedł. Dzieciakowi nie mógł dać rady, niedołęga. Idzie gospodarz, sam właściciel restauracji, gruby jak beczka, kłania się oficerowi. Cześć, kłania się paniom. Kłania się panom. Szacunek dla pana hrabiego. Nagle groźnie do Kajtka. Ty co? Ja pstro. Proszę dać obiad. Mam 100 złotych i zapłacę. Brawo, zuch mały, 100 złotych ma. Nie daj się, buntują go aktorzy. No pewnie, że się nie dam. Będzie awantura. Mamo, chodźmy, ja się boję, zaczął płakać chłopiec w marynarskim ubranku. Kajtuś swoje. Chcę jeść, zapłacę. Ile się należy? Ukradłeś pieniądze, wynoś się. Ukradłem? Poczekajcie. Zawołać policjanta. Kajtuś wstał, mruknął, spojrzał. Naraz otwierają się okna, a talerze, noże, butelki, pieczone kurczaki, półmiski i obrusy, wszystko fruwać zaczyna. Kelnerzy wyciągają ręce do Kajtusia, ale lecą w górę pod sufit. Przylepili się do sufitu włosami i pajtają nogami, jakby tańczyli. I tak samo gruby gospodarz. Aktorzy zaczęli klaskać z uciechy. Kajtuś rozkazał: niech siedzą, dopóki nie wyjdę.
Myśli Kajtuś z goryczą. Kłamie przysłowie, gdy mówi, że nie suknia zdobi człowieka. Dotknął palcem swego ubrania i już elegancki panicz idzie przez ulicę. Ale i tego było Kajtusiowi za mało. Niech wszyscy panowie będą w sukniach, a panie w spodniach. Teraz dopiero zaczęła się heca. Bo stoi student z panną i patrzą na słonie. Nagle: co pan zrobił? Ja nic, ale pani co wyrabia? On gapi się na nią, a ona na niego. On w sukni i damskiej bluzce, a ona w spodniach. Co to? Jakaś babina, gdy zobaczyła, że ma spodnie i męski kapelusz, krzyknęła i zemdlała. A tu znowu pensja żeńska. 20 par uczennic, a za nimi wychowawczyni. Pilnują, żeby był porządek i dobre wychowanie. No i masz, jak piorun z nieba. Co ludzie sobie pomyślą, co powie przełożona? W spodniach one i ona. Do domu, w tej chwili do domu. Oczy zasłoniła rękawiczką. Co tchu uciekają. Opowiadali potem ludzie, że uciekali z łazienek w jedwabnych sukniach damskich prokurator sądu, wiceminister poczty, senator, krytyk literacki i profesor higieny.